Widzowie, Arek jest nienormalny. Bo on nie wie, ile to kosztuje, po prostu jest głuchy chyba. No ile? Bilionów, chłopie, bilionów, a nie milionów. No bilionów! No ale osiemset bilionów, no to to jest trochę więcej. A na potwierdzenie, widzowie, ci, którzy nie widzieli, ile to kosztuje, to nie sprzedaję tego, ale what is this world? Trylion osiemset bilionów. I są wysoci.
I prawda, widzowie, piszcie w komentarzach, czy kupować tak ta, traktory to się opłaca, czy nie. Według mnie ani trochę. Bo to kosztuje e, ponad pół biliona. Arek, wiewiórka kosztuje milion. Ej, wiecie, kogo to jest prywatny serwer w ogóle? Arek, chcesz tego Glorbo Fruttodrillo? Bo w sklepie jest Glorbo Fruttodrillo. Chodź, pokażę ci. Za co? Za to? Nigdy ci tego nie dam, chłopie. Szop, jakbyś to sprzedał, to on kosztuje, wiesz ile? Jakieś dziesięć bilionów. Chłopie, to jest tak mało. Shop się w ogóle nie opłaca, bo co? Ukradnie ci truskawkę. No na pewno. No, no, no. No, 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 no. No to ciekawe, skąd wziął. E, to nie ma, nie ma. Ale chłopie, to się nie opłaca za Robuxy, bo za Robuxy najwięcej można kupić, wiesz ile? Zero. No chyba, że kupisz to free i tam dalej, i tam dalej. Arek ma trzysta Q, I Q na minusie, E, E, I, O, E, I, O, E. Ty masz, Arek, miliard na minusie I Q. Alan, prawda, bo on nie ma czegoś takiego. No chłopie, masz coś takiego? A ty się nie chwal, chłopie. Bo co ty masz jakieś... E, e, jak to się nazywało? O, czy to jest... No mało pieniążków, mam trylion osiemset bilionów, więc się odwal. I co z tego? Jak moi widzowie są najlepsi. E, Purple Diala masz tylko. Masz jeszcze tylko Pink Lily. To jest Pink Lily w ogóle.
Arek, coś ty zrobił, no ale chłopie, po co ty te mango usuwałeś? Nie przeszkadzało, chłopie, te mango to one kosztowały parę bilionów, parę dziesiąt nawet mogły kosztować. Widzowie, Arek miał te wszystkie grządki miał z mango. Ej, ty sobie ogródek powiększyłeś, Arek. Dobra, nie wytrzymam z tobą dosłownie, Arek, zaraz. Coś ty do mnie powiedział? Widzowie, piszcie w komentarzach, kto jest gówniarzem, Arek czy ja. I dobrze wiem, kogo wybierzecie. Doskonale wiem, kogo wybierzecie. Lingang, guli, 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 guacia, lingang. Are, Arek, jestem biedny. Jestem biedny, patrz, ja mam tylko to. Arek, patrz, mam najlepszy owoc w grze. I bawimy się w biedaku? Ej. Ty, i ty mnie wyzywasz, a, ale jesteś słaby. Ej, patrz, jaki mam fajny owoc. Po co ty mi to dajesz, ja się pytam. Ja mam coś takiego, a ty mi dajesz jakieś rzeczy, co kosztują dwa grosze. No chłopie, ja mam dwa bludy jeże, dwa blood hedgehogi i jednego blood kiwi. Chłopie. Ale wiesz, co daje blood kiwi? Blood kiwi przyspiesza o trzy, czterdzieści pięć sekund. Rośnięcie jajek co minutę. Arek, ale wiesz, że kret jest to wiadomo czego? Chłopie, po co ty kurczaka masz? Kurczak jest taki słaby. E, nie ma, nie ma, chłopie, nie ma robuxów, nie ma wydawania robuxów dzisiaj. A, no to kupuj. No to kupuj, Arek. sto czterdzieści dziewięć robux jedno kosztuje takie. Premium anti, premium anti-bee egg.
I powiedz Alanowi, żeby ocenił to od jeden do dziesięciu, od zera do dziesięciu. Ale nie ogród. Tylko to, co ja trzymam. No. Arka, patrz, co ja mam na tym bambusie flagę. Flagę Unii Europejskiej w dwa D, czyli niebieska flaga po prostu. Po prostu. No, za dwanaście godzin niecałe. Nie, za sześć godzin. Za sześć i pół godziny. No to będzie czternasta. Dobrze mówię? czternasta będzie? Nie, piętnasta. Jak przyjdzie tutaj właściciel tej gry, to ja mu to pokażę. Ciekawe. Jaki? Jaki sto trylionów, chłopie, on ma nieskończoność. Ale on zawsze ma nieskończoność, chłopie. On jest bilion, chłopie, on jest nieskończoność. Arek, nienawidzę tej tabliczki, weź coś innego tam daj.
Tak. Jak weź coś innego daj, daj i jakieś, nie wiem, snopy siana czy coś większego, a nie jakieś małe kurduple, na które się wejść nie da. No, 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 sam nie umiesz na to wejść. Sam na to wejść nie umiesz i co? No, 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 patrzę, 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 Arek. Tak naprawdę to mi się nie chce, widzowie, patrzeć na jego wybryki. Nie przeszłeś, bo musiałeś stanąć na tym płotku. No nie ma tam żadnej dziury, nie kłam, Arek. Ty jesteś ślepy, Arek. <laughs> Jakby nie miał oczu, to by nie widział, że ty w ogóle skaczesz, więc no. Dobra, ja was, widzowie, żegnam, bo Arkowi coś już odwala. Cześć.